Po trzech miesiącach pandemii i prób wszelkiego rodzaju udało mi się wreszcie upiec własny, pyszny, chrupiący chleb na zakwasie, bez drożdży. I tym się dzisiaj z Wami podzielę. Ja się Wam przyznam, że miałem podejść do chleba dużo, już wiele lat temu. I te podejścia były raczej średnie, to znaczy ten chleb był ok, był zjadliwy, ale to nie było to. A zakwas próbowałem, ale też mi się nie udawało, ale jeżeli mi się udało, <laughs> to Wam naprawdę się uda, to nie jest trudne. <laughs> To jest taki przepis, który jest i dobry, i w miarę łatwy, taki złoty środek chyba. Zaczynamy. Zanim przejdę do samego przepisu <clears throat> i do sprzętu, którego używam, opowiem chwilę o czasie, bo ten czas jest krytyczny tutaj. Chleb na zakwasie to jest ileś godzin, które trzeba poświęcić, ale właściwie przez większość czasu się czeka, bo ten chleb wyrasta, potem leży w lodówce, ale co jakiś czas trzeba do niego podejść, więc dobrze sobie to w czasie rozplanujcie. Jeśli chodzi o pilnowanie tego czasu, ja w ogóle ostatnio się zaprzyjaźniłem z asystentem Google bardzo. Jak ktoś ma iPhone'a, to oczywiście Siri. I ja mówię mu, ustawiam budziki, na wszystko sobie ustawiam budziki, po prostu. OK Google, budzik za trzy godziny chleb.
Proszę bardzo, twój alarm o nazwie chleb jest ustawiony na szesnastą dwadzieścia siedem.
Po każdym etapie, mam to rozpisane w ogóle w kuchni, cały przepis, po każdym etapie ustawiam budzik i, i nie myślę, że zapamiętam na pewno, nie zapamiętam. Ustawiajcie sobie budziki, to jest super pomysł. I właśnie, e, patrzcie sobie, ile to trwa. Ten przepis, o którym ja mówię, jeżeli chce się piec rano, to dobrze jest zacząć około godziny szesnastej, wtedy ostatnie czynności wykonujemy około dwudziestej drugiej, dwudziestej trzeciej e, i wtedy pieczemy ten chleb rano. Natomiast jeżeli chcemy go piec wieczorem, to zacznijmy około godziny jedenastej i potem parę tych czynności w ciągu dnia trzeba będzie wykonać. Tego nie da zrobić się ekspresowo, to nie jest zupka z proszku, to jest pieczenie chleba na zakwasie. It takes time. Przejdźmy do sprzętu. Kluczem w ogóle całości jest to, że robię ten chleb w naczyniu. Ja robię w szklanym naczyniu, ono nie jest brudne, znaczy jest brudne, ale to jest tak pozapiekane już na stałe. O co chodzi z pieczeniem w naczyniu chleba? Kiedy pieczemy chleb w zamkniętym naczyniu, to ta wilgoć, która jest, ta woda, która jest w chlebie, ona sama krąży, cyrkuluje i powoduje, że ten chleb wyrasta. To jest tak proste. Można używać, oryginalnie w przepisach, które patrzy, na które patrzyłem, było naczynie żeliwne, tak zwany garnek holenderski. Ja go nie mam, on kosztuje tam sto pięćdziesiąt dwieście złotych. Nie chciałem go kupować, bo nie wiedziałem, jak długo tym chlebem będę się jarał, więc kupiłem sobie za trzydzieści pięć złotych takie naczynie. Szklanych, rozgrzanych naczyń nie wolno polewać wodą. To jest może oczywiste, ale ja raz troszkę mi tej wody kapnęło, wystarczy kropla i ono pęka, więc uważajcie. Natomiast w szklanych widać, co się dzieje i to mi się bardziej podoba. Kuchenna waga. Radzę Wam używać wagi w tego typu przepisach i ja podaję wszystko wagowo. Koszyk do wyrastania chleba, u mnie to jest zwykły koszyk wiklinowy po prostu. To może być miska, to może być durszlak. Miski nie są zbyt dobre, bo tam nie ma powietrza od dołu. Powinien być taki ażurowy jakiś koszyczek. Są specjalne kosze zwane benetonami, ale jak nie chcecie kupować, mnie wyrasta w tym albo w takim okrągłym koszyczku, mam okrągłe naczynie, to raczej okrągły koszyczek i taka Ścierka powinna być lniana, ale może być bawełniana, zwykła ścierka, którą posypuje się mąką i w tym chleb wyrasta. Coś, co nie jest konieczne, czyli coś do odrywania ciasta, jak jest zbyt, zbytnio się klei jeszcze na samym początku. Używam takiego budowlanego sprzętu, takiej pacy, to jest paca, to jest szpachla, szpachli. I dwa sprzęty, jeden konieczny, czyli piekarnik. Możesz też użyć jakiejś maszyny do mieszania chleba. Ja będę pokazywał, jak to zrobić ręcznie. Ja używam obecnie, dostałem na urodziny mikser Boscha, taki z hakiem i tym mikserem sobie mieszam chleb, chociaż to ciasto na chleb, natomiast później i tak pomagam sobie ręcznie. I słoik. Słoik do zakwasu, zwykły słoik z przykrywką. Na początku zakwas. Jeżeli doszedłeś tak daleko lub doszłaś tak daleko tutaj i myślisz sobie, że dzisiaj ten chleb zrobisz, a nie masz zakwasu, no to niestety nie. Dlatego, że trzeba mieć aktywny zakwas, a to chyba, że od kogoś weźmiesz sobie zakwas z piekarni albo od znajomego, można brać, bo jego zawsze jest za dużo. Jak nie, to stworzenie zakwasu to jest pięć do siedmiu dni i to naprawdę jest proste. W sensie, jeżeli mnie się udało, tobie też się uda. Jak robimy zakwas? Taki słoik wyparzamy, żeby tam nie było żadnych bakterii. Wsypujemy sto pięćdziesiąt gram mąki i sto pięćdziesiąt gram wody. Mieszamy i odstawiamy. Ja zdjąłem sobie tutaj uszczelkę, żeby on nie był szczelnie zamknięty i go tak albo tak lekko przykrywam w ten sposób, albo nawet zamykam, jak jakieś muszki mam w kuchni, żeby mi tam nie wleciały, aczkolwiek on powinien raczej oddychać. I ten zakwas, ja sobie zaznaczam, gdzie on jest, on powinien rosnąć po jakimś czasie, tylko że codziennie go rano karmimy, e, tylko trochę mniej, pięćdziesiąt mąki gram, pięćdziesiąt gram wody. I tyle. I codziennie coś takiego robimy. Wody używam przy zwykłej z kranu, <laughs> nieprzygotowanej. Ważne, żeby ten zakwas nakarmić jakieś osiem godzin, powiedzmy, przed tym, zanim zaczniemy robić chleb, po to, żeby on rzeczywiście działał, żeby on był aktywny. Jaka mąka? Mąk próbowałem różnych. Te mąki różnią się tym, że one mają różne oznaczenia i to jest czystość mąki, czyli ta liczba tam na mące pięćset, sześćset, osiemset to oznacza tyle, ile popiołu zostaje po wypaleniu takiej mąki, czyli ona jest, im mniejsza liczba, tym czystsza jest ta mąka. Do pizzy się używa mąki zero zero. Tutaj używa się mąki chlebowej, która zazwyczaj jest to mąka sześćset, czy tam siedemset, czy osiemset, nawet ma to oznaczenie, osiemset pięćdziesiąt. Te mąki mają więcej białka i ten gluten tam lepiej pracuje, ta siatka glutenowa jest lepsza, więc do chleba używajcie takich mąk. Ja używałem mąki młyńskiej z Lidla, ona jest około dwóch złotych, mąki e, takiej organic, eko, e, chlebowej z delikatesów w centrum, ona jest droga strasznie, niestety, chyba osiem złotych kosztuje mniej więcej. Używałem też mąki szymanowskiej, ale chlebowej, którą tylko w Makro udało mi się dorwać. Zazwyczaj jest napisane mąka chlebowa i takiej mąki używajcie. Proporcje. To jest w ogóle super w tym przepisie, który Wam podam, że nawet taka osoba jak ja, która nie ma pamięci do liczb zupełnie, jest w stanie te proporcje ogarnąć, bo to jest tak: jedna porcja zakwasu, dwie porcje wody, trzy porcje mąki. dwieście gram zakwasu, czterysta gram wody i sześćset gram mąki. Po prostu. I dwanaście gram soli to jest no nierówno, ale to jest mniej więcej łyżeczka, łyżeczka soli, zważcie sobie, ale mniej więcej tyle wychodzi. Soli na razie nie dodajemy, dodajemy wodę, potem zakwas i potem mąkę. Ja tą wodę z zakwasem troszkę mieszam i dopiero potem dodaję mąkę. To nie ma znaczenia, kwestia tego, czy się będzie dobrze odlepiało od ścianek. Nie dodajemy soli na początku, mieszamy mikserem przez minutę albo ręcznie, tak żeby te składniki się połączyły i to tyle. Teraz następuje etap zwany autolizą. Autoliza to jest samoczynne łączenie się składników, przenikanie i tam różne inne procesy sobie następują, to jest wytłumaczone w różnych książkach. W każdym razie odstawiamy to na trzydzieści minut do godziny. I teraz jest najważniejsze, czyli wyrabianie ciasta. Są przepisy bez wyrabiania ciasta, ja im nie ufam, dlatego że robiłem je, ale ten chleb nie jest aż tak dobry po prostu. Chleb, który się wyrabia, ciasto, które się wyrabia, ma ten gluten lepiej wykształcony, tą siatkę glutenową i on po prostu no jest dla mnie taki lepszy i w dotyku, w sensie w teksturze i w smaku, więc trzeba go wyrobić. Ja używam miksera z hakiem i to jest około sześć minut na jedynce, albo można też zrobić to ręcznie, ale zanim to zrobimy, dosypujemy właśnie te dwanaście gram soli, pamiętaj, i troszeczkę wody, żeby ta sól się rozpuściła, taką dosłownie kapkę wody i to dokładnie mieszamy. Mikserem mieszamy na jedynce, ręcznie, ja też nawet jak mikserem wymieszam, to jeszcze troszkę ręcznie pomagam. Robimy to techniką albo taką wyciągania ciasta spod spodu i składania jak koperta, to się potem jeszcze przyda w dwóch różnych momentach robienia ciasta, ale to ciasto po prostu tak wyciągamy i składamy, to musi pracować. Ważne, żeby nie rwać tego. Albo rzucamy o blat, też jest taka technika slap and fold, żeby to rzucać po prostu o blat i zginać. Ważne, żeby to napowietrzać to ciasto, czyli to powietrze jest troszkę jakby uwięzione w, tych, w tym cieście, jak tak go zakładamy i też rozciągamy i ściągamy to ciasto tak, żeby ono sobie ładnie pracowało. Ciasto się będzie kleiło na początku, nie przejmuj się. Jeżeli się klei bardzo, to możesz sobie zwilżać ręce co chwilę, ale nie dosypuj mąki, bo to ciasto się zmieni, no, będzie miało inne proporcje i nie będzie dobry chleb później, tak dobry jak z tego przepisu oryginalnego. Więc po prostu pracuj. Ciasto tego typu drożdżowe po dobrym przepracowaniu go po dziesięciu minutach powinno przestać się kleić do rąk. I teraz ciasto wkładamy do miski z powrotem albo do innego pojemnika i odstawiamy, żeby wyrosło. I tutaj bardzo ważna rzecz, nie wyrastamy ciasta w tym przepisie w piekarniku. Ja to robiłem i to był błąd, bo to ciasto w tych trzydziestu stopniach wyrastało zbyt szybko. Ciasto powinno normalnie około czterech godzin wyrastać, natomiast jeżeli jest gorąco, to wyrasta około trzech godzin. Przykrywasz ścierką, odstawiasz na około czterech godzin w upale na trzy godziny. I jeżeli możesz i masz czas i chce Ci się, to możesz też je składać w międzyczasie, czyli co dziesięć minut, co trzydzieści minut w tym czasie podchodzisz i znowu wyciągasz troszkę ciasta spod spodu i składasz kopertę jakby na górę. Ono wtedy się jeszcze lepiej napowietrzy i lepsza struktura się stworzy. To nie jest konieczne, ale można sobie to ciasto troszkę w trakcie wyrastania poskładać. cztery godziny minęły, wyciągamy ciasto na blat i teraz formowanie bochenka. To jest dosyć proste, jak się już nabierze wprawy. Czyli znowu składamy jeszcze raz, taką kopertkę robimy, składamy ze wszystkich stron to ciasto, żeby na górze się połączyło. Odwracamy go tymi złączeniami do dołu i następnie Kręcimy, kręcimy, przesuwamy do siebie, obracamy o dziewięćdziesiąt stopni i przesuwamy do siebie, odpychamy obracając, przesuwamy do siebie i w ten sposób ten bochenek powinien się powolutku formować w taki okrągły bochen, w, taką, w, takim, w, w taki fajny kształt, a potem przekładamy go, obracając go do góry nogami, do tego naszego koszyczka. Koszyczek wcześniej trzeba posypać, znaczy tą albo koszyczek, albo, albo koszyczek ze ścierką posypać mąką, żeby się nie przykleiło. Jedni robią mąką zwykłą, pszenną w sensie, czy tam żytnią, inni używają mąki ryżowej do tego celu, to nie jest aż tak ważne. I wkładamy go do lodówki, rano powinno być ciasto gotowe do, do pieczenia. To trwa około dziesięciu godzin, ośmiu godzin. Tutaj możecie mieć taki margines błędu większy, bo w tym zimnie to nie jest ważne, żeby go wyciągnąć co do minuty. Także wtedy, kiedy wstaniecie, to, to, to go robicie. Jeżeli pieczecie wieczorem, to powiedzmy ten proces powinien trwać około ośmiu do dziewięciu godzin. I teraz przygotowanie do samego wypieku. Nagrzewamy naczynie szklane albo żeliwne w piekarniku na maksa dwieście pięćdziesiąt stopni. Otwieramy piekarnik i przekładamy ten bochenek do środka. Te rękawice są oczywiście konieczne, ja je potem zdejmuję, wyciągam ten bochenek na rękę albo na blat, łapię go i przekładam go do tego nagrzanego naczynia, uważając, żeby się nie poparzyć. I teraz ostatnia jeszcze rzecz, czyli nacinanie. Nacinanie to się nazywa bread scoring po angielsku ładnie. Ja używam ostrego noża, po prostu zwykłego ostrego noża. Można użyć też żyletki, jak ktoś, jak ktoś chce. Widziałem, żyletki niektórzy używają. Nóż wystarcza. Nacinamy go wzdłuż. Możemy robić różne inne fikuśne wzory. Tego jest pełno na Pinterestie, możecie zobaczyć sobie ten chleb, potem tak fajnie się otwiera w miejscu, gdzie go nacięliśmy. Przykrywamy tą przykrywką w rękawicach znowu, żeby się nie poparzyć oczywiście, i pieczemy w dwustu trzydziestu pięciu stopniach trzydzieści minut pod przykryciem. To przykrycie daje tyle, jak już mówiłem, że ta wilgoć e, własna powoduje, że chleb elegancko wyrasta. Po trzydziestu mniej więcej minutach musicie obserwować, każdy piekarnik jest inny, zdejmujecie przykrywkę i pozwalacie, żeby chleb się dopiekał. Nie pieczemy zbyt wysoko pod grzałką, ja piekę na dole, na mniej więcej drugiej półce od dołu. Pamiętajcie, żeby go nie, nie zjarać e, za bardzo i to jest zwykłe konwekcyjne pieczenie, a nie grill. Na końcu można minutkę go podpiec grillem, jeżeli ktoś chce i tyle. Po mniej więcej czterdziestu pięciu minutach wyciągamy ten chleb. Ja go studzę na kratce takiej do garnków, żeby od spodu też dochodziło do niego powietrze. I to jest tyle właściwie. Chleb powinien stygnąć podobno dwie godziny. Mi się jeszcze nigdy nie udało, bo go wcześniej zawsze jem. <laughs> czterdzieści pięć minut, pół godziny, no to jest tyle, żeby on rzeczywiście już mniej więcej ostygł i ta wilgoć w środku jakoś tam sobie zadziałała, bo jeżeli go zbyt wcześnie przekroimy, to też to wszystko ucieknie, on potem szybciej zczerstwieje. Chyba że go zjecie od razu, taki chleb świeży w miarę też można oczywiście gościom podawać. Powiedzcie, jak Wam się udało. Mnie ten chleb wychodzi właściwie za każdym razem, lepiej lub gorzej. Jak jest gorąco, to troszkę ostatnio mi przefermentował, ale ten chleb nawet jak mi, jak jest rzadki, to on pięknie wyrasta i zawsze jest lepszy od tego sklepowego, ma ten pyszny taki posmak e, zakwasu. E, polecam Wam robienie chlebu na zakwasie, chleba na zakwasie. Zakwasy się nazywa, mój się nazywa Grzegorz, tak by the way, <laughs> tak go nazwaliśmy. E, Pachnie nawet lekko takim lakierem. E, to jest mocny zakwas dosyć już. E, można go wtedy odświeżyć, jakoś wywietrzyć, nieważne, on i tak będzie dobry. Napiszcie mi w komentarzach, czy Wam się udało, a jeżeli ktoś się zna lepiej i popełniłem jakieś tutaj babole i błędy, mm, albo mógłbym coś zrobić lepiej, bo w sumie nie jestem specjalistą od chleba zupełnie, to też mi piszcie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, do następnego odcinka, trzymajcie się. Ciao!